Siema, siema, tu Tojfelus, a to jest Tojfelusland. Dzisiaj pokażę wam pracę odnośnie zadania związanego z żarełkiem, dlatego biegam sobie z pizzą w łapie, a jak, każdy lubi pizzę. Mamy tutaj zrobionych pięć prac, trzy miejsca są wolne, były wcześniej prace, no ale już gracze nam się wykruszyli. Dlatego jeśli byście chcieli wstąpić na Tojfelusland, wykonywać zadania, tak jak inni, zapraszam, są trzy wolne miejsca. Wymagania dwanaście lat i mikrofon. Bez mikrofonu to ciężko, także zapraszamy z mikrofonem. A tu nie przedłużajmy. Lećmy do pierwszego, do pierwszej pracy. Jest to praca Waxa. Widać klimat typowo banankowy. Mam tu jakiegoś banana z gitarą, nie mam czegoś takiego, fajne. Tu mamy jakąś malarstwo, nie wiem. Restauracyjka. Zajrzymy przez okienko, jest piecyk, naleśniki bananowe, banany. Nawet znak postawił z tym bananem, to jest fajna sprawa. Bilardzik. Można połupać, mogę sobie uderzyć w kulki? Może innym razem. Juice. Stolik bananowy. No fajnie to wygląda. Taki typowo bananowy, bananowy zestawik, wakacyjny. Spoko. Dużo żółtego. Jak ktoś lubi żółty, to na pewno mu się będzie podobało. Jak się wam podoba ta praca, piszcie Wax, W A X. Następna praca jest to praca Wola. Mamy zupełnie inny klimacik, to chyba jakaś restauracyjka. Jak widać są lody, więc to pewnie jest lodziarnia. A, czy mogę co sobie usiąść i od razu tego loda tu dziabać? Można na to usiąść? To jest stołek? Hmm. No chyba nie, ale okej. Czy... A, no tak. Mamy tutaj posągi z nowego karnetu. Fajnie wyglądają właściwie białe. Są kasy, lodówki. I są lody w jednej lodówce. Zobaczymy, czy w drugiej też są. A. Dobra, śmietankowo-truskawkowy zestaw. Także typowa lodziarnia na całej szerokości działki, więc nie ma co z tyłu iść. Jak wam się podoba, piszemy Wolo. Praca Wiki. I też restauracja, bardziej swojsko, drewnianie. Mamy wejście, możemy sobie wejść z tyłu. Menu wyświetlone na ścianie. Co to? A, to jest ten placek. Same placki, ciasteczka, hamburger, pizza, czyli jest wszystko. Soczki, napoje. W skrzyneczce też mamy żarełko, jest babeczka. Babeczka jest na ścianie? Jest na ścianie babeczka. No i co? Wszystko jest. Elegancko, trochę kwiatków. Taki wakacyjny zestawik, typowo jak w Mielnie bądź koło brzegu, czy gdzie indziej nad morzem. Lecimy do następnej pracy. To jest praca Batmana. Tu mamy zupełnie inny pomysł. Znaczy to chyba jakaś splajtowana restauracja. Bez, przed kuchennymi rewolucjami. Zabite dechami okna. No ale wchodzimy.
Stoliki, to jakieś pajęczyny, no to sprzątać. Góra, dobra, jest u góry bar. To bardziej chyba taki bar niż restauracja jest. Czyli lekko nawiedzony bar, mamy co nieco do picia. Ale fajnie, klimatycznie, fajna lampa z czachami. No to taki bar, gdzie się dzieci nie zabiera. Ale okej. Jest dobry pomysł. Nawiedzony domek, zupełnie inny niż pozostałe. Mamy moją pracę. Możecie napisać Tojfelus, jak wam się podoba. Jak nie podoba, to też możecie napisać. Ja co nieco o swojej. Ja zbudowałem food trucka związanego ze z Gwiezdnymi Wojnami dla fanów. Także mamy tutaj Rebelię, Imperium siedzi, zależy kto co woli. Food truczek jest. Obejdę w koło. Wyszedł mi trochę jak bus bojowy, ale no wyszedł jak wyszedł. W menu jakieś tam soczki. Tam mamy napoje. Mamy też tutaj, co mi się podoba. O, tu ziomek. Z tym robotem można pogadać, bo tu robot serwuje. Tylko nie wiem, czemu mi nie chce teraz tutaj. O, było. O. Ta jest robot kelnerem. No i tyle właściwie. Trawka, podłoga. A, i tu jeszcze jak ktoś chce zamówić, może sobie kliknąć i się odpalają silniki. Tyle. Właściwie nie ma co tu więcej mówić, bo tu więcej nie ma za dużo. Stoły jak to stoły, dekoracje. Także jeśli komuś się podoba, imię, przypomnę nadal, trzy miejsca wolne. Na razie jeśli chodzi o zadania, będzie przerwa do następnego sezonu, który ruszy we wrześniu. Wakacyjnie nie robimy zadań, wiadomo, są wakacje, różne sprawy. W międzyczasie ja będę wrzucał różne inne filmiki odnośnie baz, które pobudowaliśmy w, w tym czasie, a także mam zamiar zrobić jakiś poradnik z krótkimi odcinkami, jak budować. Obecna liczba subskrybentów dwieście piętnaście, dwa jeden pięć. Nocą widać to lepiej, ale widać. Więc piszcie, oceniajcie, komentujcie. Jak ktoś chce przyłączyć, to niech pisze. Jak ktoś chce, żebym wskoczył do jego na świat, coś pomógł, popatrzał, popatrzył, popatrzał, popatrzył, ocenił. Dawajcie znać. A tymczasem to tyle. A, i niebawem też będą informacje, bo jest w planie Discord zakładany, raczkuję to. Także póki nie będzie to jakoś fajnie wyglądało, nie będę jeszcze o tym nic mówił. Ale wszystkiego się dowiecie, jak będziecie oglądać. Na razicho.